Dzień dobry. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi został ustanowiony przez Sejm Rokiem Romantyzmu Polskiego. Data ta jest nieprzypadkowa, bowiem dwieście lat temu w Wilnie ukazały się Ballady i romanse Adama Mickiewicza. Był to pierwszy zbiór poezji romantycznej w Polsce. Wyznaczał on początki polskiego romantyzmu. Dziś dzień świętego Walentego. Gdyby ktoś miał trudności z wyrażaniem uczuć, podpowiadamy. Można posłużyć się słowami poety.
Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę.
Jednakże, gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i tęskniąc zadaję sobie pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, abym przed tobą szedł wylewać żale, idąc bez celu, nie pilnując drogi. Sam nie pojmuję, jak twe zajdę progi.
I wchodząc sobie powtarzam pytanie, co mnie tu zwiodło, przyjaźń czy kochanie? Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu w myślach twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję mimo chęci, że on zawsze blisko mej pamięci.
I znowu zadaję sobie pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Dla twego zdrowia życia bym nie skąpił, po twą spokojność do piekieł bym wstąpił. Choć śmiałej żądzy nie ma w sercu mojem, bym był dla ciebie zdrowiem i pokojem.
I znowu sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? Kiedy położysz rękę na me dłonie, luba mię jakaś spokojność owionie, lecz mnie przebudza żywe serca bicie.
Które mi głośno zadaje pytanie, czy to jest przyjaźń, czyli też kochanie. Kiedym dla ciebie tę piosenkę składał, wieszczy duch mymi ustami nie władał. Pełen zdziwienia, sam się nie postrzegłem, skąd wziąłem myśli, jak na rymy wbiegłem. I zapisałem na końcu pytanie.
Co mię natchnęło, przyjaźń czy kochanie?
Wszystkim zakochanym i tym, którzy czekają na strzała Amora, życzymy, aby święty Walenty obudził was ogromne pokłady życzliwości i czułości. Bądźcie uważni na innych ludzi. Do życzeń dołączają się polscy romantycy. Miej serce i patrzaj w serce. Udanych walentynek i miłości jak z bajki.